Dzień dobry, witam Państwa z Polanicy Zdroju. Zapraszam Państwa do mojego świata, świata ludzi pełnych pasji. Opowiedzą oni o swojej drodze, jak do tego świata obecnego doszli. Być może Was to zainspiruje, mnie już zainspirowało. Nazywam się Radosław Tracz i witam w Polanicy.
Ja, biatlon, rodzina. Czy to się uda? W głowie karuzela myśli. Poranki dumnie rozpoczynające się od słowa motywacja, ale i zwątpienie. Tytuł mistrza dużo zmienia. Igrzyska. Dwa razy było tak blisko. Do trzech razy sztuka? Nic nie jest pewne, ale wszystko jest możliwe.
Nadejszła ta chwila.
Nadejszła. No.
Masz receptę na sukces? Czy powiedzmy na bycie spełnionym? Weszłaś na szczyt. Dosłownie weszliśmy na jeden ze szczytów Polanicy i wchodziłaś w swoim życiu na wiele szczytów. Raczej częściej wchodziłaś niż spadałaś. Masz taką receptę?
Wiesz co, nie wiem, czy mam receptę, ale mam kilka takich rzeczy, które nadają dobry drive jakby mojemu życiu. To są na przykład wartości, nie? I też jakby trzeba sobie zdefiniować, czym jest ten sukces, nie? Oczywiście jakby jest ta strona zewnętrzna, czyli na przykład, nie wiem, moim sukcesem sportowym jest to, że zdobyłam medale Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy i byłam 3 razy na Igrzyskach Olimpijskich i tak dalej. Natomiast jakby ja też za sukces upatruję to, że Po tym, jak przeciorał mnie zawodowy sport i życie w ogóle, jakby jestem takim człowiekiem, jakim jestem. Śmiało mogę powiedzieć właśnie, że jestem szczęśliwa, mam fajną rodzinę, stworzyłam to będąc zawodowym sportowcem, więc to jest zupełnie inna kategoria sukcesu i trudno jest to jakoś porównywać, ale to też jest sukces.
I wartościować, ale pewnie nie wszyscy wiedzą, jak pojechałaś na twoje ostatnie igrzyska, o których mówiłem wcześniej, do Pjongczang, miałaś, nie mówiłaś o tym głośno, ale miałaś taki plan, żeby zdobyć medal olimpijski, żeby zejść z tej sceny niepokonanym. Jednak zostałaś pokonana. Internet ciebie przejechał jak walec. I tak czasami jest w naszym życiu, że robimy coś, że nadajemy temu sens. My wewnętrznie poświęcamy wszystko, bo dziewczyna, która jest w bliźniaczej ciąży, stawia oczywiście nie ponad zdrowie i życie dzieci, ale stawia ponad całe swoje inne wartości w życiu sport, po to, żeby osiągnąć cel, a ten cel nie zostaje osiągnięty. I ludzie później opowiadają, że byłaś turystką, która pojechała po prostu się zabawić na igrzyska. No to sama mówiłaś, zamknęłaś się w sobie i najpierw polemizowałaś, co teraz z perspektywy czasu uważasz, że było błędem, a z drugiej strony zamknęłaś się, nie dostałaś od życia obuchem po głowie. Czy co? W ogóle nie przejmować się tym, robić swoje, jak tu Młynarski śpiewał. Czy tak ty jako sportowiec zawodowy znasz taką receptę, żeby się wyłączyć? Czy to po prostu trzeba odczekać? Niech to spłynie, jak ta rzeka w Polanicy wczorajsza. Już jej dzisiaj nie ma.
Wiesz co, to była historia, która była jednym z najtrudniejszych moich doświadczeń w życiu. No nie mamy chyba czasu, żeby opowiedzieć o tym wszystkim, tak się śmieję, że to jest materiał na jakąś dobrą książkę, albo przynajmniej tak, albo na film.
Albo na film.
Natomiast jakby wiesz, ja chciałam być mamą, zeszłam ze szczytu dla niektórych osób w bardzo niezrozumiałym momencie, ponieważ zostałam medalistką dwukrotną Mistrzostw Świata, Mistrzostw Europy w sezonie 2015 i pół roku później powiedziałam, że chcę zostać mamą i przerywam karierę. Jeżeli tylko uda mi się zajść w ciążę, to przerywam tą karierę. Jeżeli poczuję, że będę gotowa wrócić na Igrzyska Olimpijskie, to miałam to dosłownie obliczone, że będę w stanie przejść rekonwalescencję i wrócić. No nie zaplanowałam jednak, że będzie to ciąża bliźniacza i to skomplikowało moje plany, ponieważ wyobrażałam sobie, że to moja mama albo Szymon na zmianę będą mi towarzyszyć w zgrupowaniach, będę sobie jeździć swoim autem i po prostu będę dzielnie łączyć życie zawodowego sportowca i mamy. Okazało się, że ciąża jest bliźniacza, więc po prostu myślę, że większość ludzi położyła na mnie tak zwany Krzyżyk.
Też zakończona cesarskim cięciem. To też jakieś tam nie było całkiem...
Tak, zakończona cesarskim cięciem, wiesz, miałam rozstęp mięśnia prostego brzucha, więc ja też miałam ogromny brzuch, więc tam była jeszcze kwestia, wiesz, środka ciężkości. No, trudny był to czas, jakby byłam w nim sama, w sensie nie miałam jakiejś takiej pomocy z tego środowiska sportowego, ale powiedziałam sobie, że jeżeli poczuję, że chcę spróbować raz jeszcze pojechać na te Igrzyska Olimpijskie i tam zawalczyć, to ja to po prostu zrobię. Czy mi będą pomagać, czy nie, to po prostu to zrobię. No i tak poczułam, wiesz, miałam ogromne wsparcie w moim Szymonie, w mojej rodzinie. Poruszyłam po prostu wszystkich, kogo mogłam poruszyć, żeby mi pomogli również finansowo, bo to jest ogromne obciążenie. Bo ja powiedziałam, że wrócę, ale na własnych warunkach, czyli dzieci będą podróżować ze mną. No wiesz, musiałam mieć busa, musiałam mieć środki na hotele. Za mnie wprawdzie płacił Polski Związek Biatlonu, natomiast dzieci, babcie dwie, które mi towarzyszyły i które się też oddały temu projektowi, można powiedzieć, Igrzyska Olimpijskie, no na to musiałam mieć jakby własne środki, więc to naprawdę zaangażowanie tych ludzi, wiesz, i ta ciężka praca nas wszystkich miała być dużą radością jakby na Igrzyskach Olimpijskich. To, że w ogóle pojechałam, że się zakwalifikowałam, bo przecież to też nie jest takie proste po prostu jechać sobie na te igrzyska, bo tam trzeba wywalczyć kwalifikacje. Same igrzyska oczywiście nie wyszły tak jak to sobie wymarzyłam, z różnych przyczyn, ale wiesz, ja się z tym liczyłam, że tak może być, natomiast nie liczyłam się z tym, że ktoś mnie nazwie turystką, wiesz, po tym wszystkim, co przeszłam, i jak dużo oddałam temu, żeby móc w ogóle być w Pjongczang i jak dużo też osób oddało swojego czasu, swojej energii. To mnie bolało najbardziej, nie? Sam wynik i to, że te igrzyska nie wyszły tak, jak chciałam, ale to poświęcenie, bo momentami było to poświęcenie, nie tyle, że nie zostało docenione, a jeszcze zhejtowane. Jakby to było dla mnie bardzo trudne.
To była twoja porażka? Uznałaś to, odczytałaś to jako porażkę życiową? Te igrzyska ostatnie? Miałaś takie wyrzuty, po co pojechałam?
Sam wynik nie. Sam wynik nie traktowałam w ten sposób, wiesz, że za wiele lat byłam w sporcie i wiedziałam, że generalnie większe jest prawdopodobieństwo, że nie zdobędę medalu, niż że go zdobędę. Więc to nie, ale tak jak powiedziałam, te poświęcenie wielu ludzi, celowo używam tutaj tego słowa i mnie też, mojej rodziny, i to po prostu z czym się dziś na koniec spotkałam, musiałam zderzać, to było dla mnie szokujące i bardzo długo nawet nie potrafiłam o tym mówić. Dzisiaj już potrafię, jestem jakby z tym okej, mam to przepracowane, ale tak jak powiedziałam, to była jedna z najtrudniejszych lekcji, jakie w życiu przyszło mi odrobić.
To wszyscy coachowie chyba mówią, musisz to przepracować.
No bo to trochę tak jest, wiesz, no albo można pozostać jakby w roli takiej ofiary, że mnie tutaj ktoś skrzywdził, ktoś mnie nie docenił, ktoś mi czegoś nie dał, albo po prostu sobie tam chwilę poprzeżywasz i mówisz, no dobra, muszę to dźwigać, tak?
Ale to co, mówisz wtedy sobie prosto do lustra? Coś? Jakieś regułki? Czy na czym polega?
<laughs> Nie.
No teraz masz tą teorię, masz praktykę, przepracowałaś to i masz teorię, studiujesz coaching, czy powiedzmy ogólnie pojęty coaching.
Mhm. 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 Mhm.
To na czym to polega? Jak chciałbym przepracować swoje porażki?
Mhm. Wiesz co, Hawkins na przykład mówi, że jeżeli coś cię tam uwiera, to trzeba się zatrzymać nad tym. A prawda jest taka, że jak nas coś uwiera, to my jeszcze bardziej nabieramy rozpędu. I to jest chyba też powód, dla którego dzisiejszy świat tak bardzo pędzi. My nie chcemy mieć refleksji, my nie chcemy mieć zatrzymania. Więc jakby analiza całej tej sytuacji, wiesz, to jest bardzo złe, to jest złe, bo tak naprawdę to się wszystko gdzieś potęguje.
I to jest złe, że nie chcemy mieć refleksji.
My możemy sobie jakby inny drive nadać, inny cel, ale jak czegoś nie przepracujemy, to i tak, i tak do końca nie będziemy ani szczęśliwi, ani spełnieni.
Czyli to...
Mimo to, że może być taka maska, nie wiem, social media, wiele rzeczy może sprzyjać temu, że ludzie uwierzą w to, że jesteśmy szczęśliwi, ale nie jesteśmy i to widać po ludziach tak zwanych sukcesu, nie? Więc jak pytałeś mnie o sukces, to ja myślę, że sukcesem jest to, że ja po prostu sobie tutaj jestem, 10 kilometrów stąd jest dwójka moich szczęśliwych dzieci, że robię dzisiaj to, co robię, wspieram innych ludzi, jestem bardzo szczęśliwa i to jest mój sukces.
No ale gdyby nie ubranie twojej siostry, to mogłoby cię tutaj dzisiaj nie być.
Faktycznie zabrałam ze sobą tylko dresy, klapki i trampeczki, ale w związku z tym, że z siostrą pożyczamy sobie, wiesz, nie mam z tym żadnego problemu, wiesz, wymieniamy się ze sobą ubraniami.
Profesjonalistka. No wiesz co, ja mam trzy siostry, więc jak ja bym gdzieś czegoś zapomniał, raczej <laughs> słabo by to wyglądało.
<laughs> No tak.
Dobrze, jakbyś miała w kilku słowach właściwie zdefiniować albo jakieś podać podstawy tego, co może nam pomóc w osiągnięciu naszego celu życiowego. Co to jest?
Wiesz co, pierwsze i najważniejsze jest, to jest to określenie tego celu i na pewno sprawdzenie, że ten cel jest mój, ponieważ mam taką refleksję, że wielu ludzi zupełnie nieświadomie nie realizuje własnych celów, tylko cele swoich rodziców, spełnia ich oczekiwania, oczekiwania społeczeństwa, to, że jakimś trzeba w dzisiejszym świecie być, nie? I zależy jakby, w którą stronę głowy skręcisz, tak ci mówią, że masz być jakiś. Więc po pierwsze sprawdzenie, czy ten cel jest na pewno mój. Po drugie, czy on jest zgodny z moimi wartościami, czyli jakby też określenie sobie tych życiowych wartości, nie? Zwykle jak ludzi pytasz, co jest twoją życiową wartością, no to dorośli na przykład mówią, okej, rodzina, nie? Mówisz, okej, a jak bardzo realizujesz w życiu tą wartość? No i wiesz, ktoś ma taką refleksję, że no właściwie to pracuje 6 dni w tygodniu, jak jest w domu, to jest zmęczony i mówi, dzieci, idźcie sobie, bo ja po prostu teraz naprawdę nie mam siły, wolę sobie włączyć telewizję.
Albo macie tutaj tableta i...
Albo macie tableta i grajcie, nie? Raz do roku jadę na wczasy na tydzień, ale i tak odbieram telefony, maile i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc jakby Ta wartość jest tylko z nazwy jakąś wartością, bo wypada powiedzieć, że wartością na przykład jest rodzina, ale tak naprawdę ona nie jest realizowana, nie? Więc ja sobie co jakiś czas robię taki check po prostu, jak ja realizuję te moje życiowe wartości i mam je bardzo jasno określone. Nieznacznie one się tam na różnych etapach mojego życia trochę zmieniają, ale to powoduje, że ja mam taką równowagę i też ludzie mnie tak postrzegają, że a, ty zawsze wiesz, co chcesz zrobić, jesteś konsekwentna, jak powiesz, że robisz, to robię. No bo tak mam, bo wiem, że ten cel jest mój, że chcę go osiągnąć, wiem po co, co ma z tego być, co ma mi to dać, co ma to dać światu i czego mam nie zniszczyć jakby po drodze do tego celu, nie?
Czyli cel, świadomość, bycie w prawdzie, żeby to był mój cel. Co jeszcze? Konsekwencja, wytrwałość, brak pokory albo pokora, buńczuczność.
Konsekwencja. Ciężka praca. Myślę, że pokora jest bardzo ważna, ale nie w takim rozumieniu, jak większość ludzi tę pokorę rozumie. Wiesz, ja uważam, że jestem bardzo pokorna, wbrew temu, co o mnie się mówi, natomiast nie jestem pokorna wobec głupoty na przykład, nie? No to jakby nie czuję, że powinnam tam okazać pokorę. Pokora to znaczy co? Ktoś na mnie pluje, ja mam powiedzieć dobrze, dziękuję bardzo, do widzenia, nie? Jakby to nie jest pokora. Ja mam dużą pokorę, nie wiem, w tym, co robię w tej chwili, kiedy pracuję z ludźmi, z ich psychiką, można powiedzieć, z ich wartościami, z ich celami, z ich szczęściem w pewnym sensie, to ja mam bardzo dużą pokorę, wiesz, w tym, jak działam. I tak.
W tym się realizujesz teraz? To jest twój nowy jakieś nowe wyzwanie, jakiś nowy cel, nowe marzenie, że będziesz wyznacznikiem, takim wektorem dla ludzi, którzy są może w życiu, może w biznesie, może w sporcie pogubieni, nie wiedzą, są na rozdrożu.
Mhm. Mhm. Wiesz co, ja myślę, że nie tyle jestem wyznacznikiem, co lustrem. Oczywiście częściowo to, co robię ze względu na moją przeszłość, na moją historię taką i prywatną, i zawodową, mogą ludzie traktować mnie trochę jak mentora. To, że teraz opowiedziałam to, co opowiedziałam, ludzie mogą brać za jakąś prawdę, jakiś wyznacznik. Natomiast jako coach bardziej jestem lustrem tego, kim są, jak dzisiaj wygląda ich życie i co oni tak naprawdę by chcieli. Więc tam jest więcej takiej pracy klienta niż coacha. I na tym polega taki prawdziwy, etyczny coaching.
Dobra, a te nasze mięśnie, bo tutaj może będziemy mieli chwilę na
A trening?
na trening, no tak, ale niestety będziesz musiała buty ściągnąć na trening, bo tak naprawdę nasz mózg jest takim mięśniem, którego, tak jak na siłowni, jak nie ćwiczymy, to on się nam nie rozciąga.
Mhm.
Więc pokaż, jak ćwiczyłaś swoje mięśnie, jak ćwiczyłaś swój mózg.
Ja i on. Jeszcze do niedawna byliśmy nierozłączni.
Jak las i drzewa. Jak dwie półkule mózgowe stanowiące najdoskonalszy duet świata.
Czego ci życzyć?
Zdrowia. Resztę sobie sama zrobię.
Resztę sobie sama kupię, bo jesteś zamożnym człowiekiem.
Wiesz co, nie wiem, czy jestem zamożna.
Ma nieruchomości.
O Jezusie.
Ale zapracowała na nie, dlatego bardzo się cieszę,
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. Ja jestem z tego bardzo dumna.
że jesteś przykładem sportowca, który patrzy tu i teraz, ale patrzy tam do przodu. Co będzie, jak mi się skończy sport, co będzie, jak mi się skończy biznes, co będzie, jak mi się skończy zdrowie.
Mhm.
Pytanie, czy ja będę miał z czego siebie utrzymać i rodzinę. Dobrze, ale poza zdrowiem? No dobra, no zdrowie masz. Myślę, że jeśli nic się wielkiego nie dykcja, nieprzewidywanego nie zdarzy, to zdrowie będzie.
Tak.
Nowych sukcesów na nowym polu, kolejnych potomków,
Wiesz co? Ja chyba naprawdę chcę tylko...
domu w Hiszpanii.
Nie, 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 nie. To, co mam, jest jakby w zupełności wystarczające. Ja chcę naprawdę tylko zdrowia, bo ty mówisz, dobra, zdrowie jest, nie? Ale to jest coś, co my jakby tak trochę nie doceniamy i wyobrażamy sobie, że no po prostu jest, bo było i zawsze będzie. I ludzie często mają taką refleksję, że jak zaczyna brakować, to dopiero jakby sobie myślą, że to był pewnego rodzaju dar, nie? Jak kogoś zapytasz, za co jesteś wdzięczna, a za co ja mam być wdzięczny, ja mam takie ciężkie życie, nie? Ludzie jakby nie znają innej perspektywy, nie? Bo zawsze do przodu. A ja jestem bardziej refleksyjna.
Chce nas Polanica wywiać stąd.
No, to co?
To co?
Zwiewamy.
Zwiewamy.
<laughs>
Życzymy wam przemyśleń.
Tak, refleksji. Dobrej.
To pa.
To pa.